Cześć i witajcie w drugim już audiologu. Eee, tak, drugim i ostatnim ogólnie filmiku na tym kanale. Eee, tak, założyłem drugi kanał. Mm, nie będę wam mówił dlaczego. Eee, po prostu mam swoje powody i, i niech tak zostanie. Siedem koła wyświetlania filmów. No trochę szkoda, ale niestety. Tak, link do nowego kanału będziecie mieli w opisie. I biorę się, znaczy się biorę. Seria Max Payne nie będzie kontynuowana, będzie nowa seria już ostatecznie. No i co, no, dzięki za oglądanie na, na tym kanale. Zapraszam na nowy i subskrybujcie nowy kanał. Niedługo pojawi się pierwszy odcinek z nowej serii. Dzięki i trzymajcie się, cześć.